Służbie wywożczej dla nich chcemy żyć, wieść je ku szczytom pod Twój boski tron. Karność ofiarę racz nam serca wryć, wodzu rozkazuj na życie i zgon. My, Chryste, chłopie swój, my Twa przyboczna straż, o bratwie dusze idzie bój, Ty nam błogosław, wodzu nasz.
Współczesny człowiek, proszę braci, może zrezygnować z wielu rzeczy. Nawet z wielu form takich, które są do zmiany w Kościele, bo są ludzkie. Powstały w pewnym okresie, w jakimś wieku, natomiast na pewno nie zrezygnuje z jednej rzeczy. Wszystkie badania potwierdzają, nawet w Polsce, a co dopiero tu, z wolności. W Polsce, gdzie przez niewolę komunistyczną wolność jest, my raczkujemy, my się uczymy wolności. Młode pokolenie, gdziekolwiek przyjmuje naukę Kościoła w sposób, jaki my wyrażamy to wszystko, jako opresyjne przymuszanie do czegoś, odchodzą od Kościoła. I to jest paradoks, bo Jezus przyniósł wolność. Bo Jezus nas powołał do wolności, wyswobodził nas do wolności. Więc musiało się coś w Kościele stać. Nie mam odpowiedzi na wszystkie pytania, ale chcę je głośno postawić, żebyśmy z nimi też na rekolekcjach stanęli przed Bogiem. Coś się musiało stać. Że Kościół, który miał być przestrzenią wolności, odczytywany jest jak przestrzeń represji. Nasze chrześcijaństwo w ogóle musi być bardziej rozwolnione. A wobec innych rozpoczyna się coś, co w duszpasterstwie, co w kapłaństwie jest fantastyczne. Stajemy się wiarygodni. Wiarygodni przez to, że pojawia się coraz większa zgodność słów, przekonań, myśli, tego wszystkiego, co my robimy, naszego sumienia. I, a te postawy, tak wy, wymienione przeze mnie w tym zdaniu, y, są tak naprawdę podstawą wszelkiej modlitwy. Prawdziwej modlitwy. Innej nie ma. Modlitwa właśnie uczy nas tego, do czego dążyć, jak dążyć. Często w życiu przecież nie wiemy za bardzo, jak wybierać, jak zdecydować i naprawdę co jest lepsze. I modlitwa w nas to zaczyna zaszczepiać, zaczyna zaszczepiać tęsknoty większe niż sami sobie wymyśliliśmy.
I to jest, to jest to, co Bóg w nas wypala. Bóg nie chce, żeby zabrać nam i zdusić nam nasze marzenia i tęsknoty. Ale w modlitwie będzie Bóg pokazywał więcej. Będzie je uszlachetniał, jeżeli są dobre, albo będzie nas oczyszczał z tego, z tych tęsknot, które są ewidentnie złe. I następuje wewnętrzne oczyszczanie. Czuje się człowiek coraz bardziej wolny. I to jest tak piękne doświadczenie, uwalniające człowieka, że zaczynamy nie pod przymusem na modlitwie bywać. Prosiłem księży, szczególnie w tych małych parafiach, żeby poszli, wystawili Najświętszy Sakrament i klęczeli. Ja przeczytam księżom jedno tylko świadectwo. Na mojej małej wsi wystawiłem Najświętszy Sakrament i byłem ja i Jezus. Jeden czwartek, drugi czwartek, trzeci czwartek. Trzeciego tygodnia, pół godziny przed mszą świętą, wcześniej niż normalnie, kiedy przychodzi te parę osób, przyszli i nawet przyszedł ktoś nowy. Wtedy się przeniosłem do konfesjonału. Dzisiaj, po dwóch miesiącach, jest to poza niedzielą najliczniejsza Eucharystia. A godzinę przed mszą świętą trzeba zawsze wchodzić do konfesjonału, bo z tych modlących się ludzi ktoś zawsze wstaje i szuka tego miejsca miłosierdzia, żeby mu Pan przebaczył. Myślę, że to jest kapłańskie. Adoracja to jest taka obecność serca wobec Pana, o której mówiliśmy. Najlepsza. I można ją uczynić naprawdę modlitwą pod jednym warunkiem, że się nic nie odmawia. Że się nie mówi żadnych modlitw, nie odmówia, nie odmawia się różańca, bo to już nie jest adoracja, tylko różaniec. Nie, nie mówi się tekstów, tylko po prostu się jest. Napromieniowany, jak, jak przy słońcu wystawiamy się na słońce, tak wystawiamy się na promieniowanie Jezusa i Jego miłość. To jest najważniejsze w tej modlitwie.
I to jest kwestia miłości. Na tych rekolekcjach powiedziałem, Bóg nas zaprasza do wolności. Bóg nas zaprasza w świat wolnych ludzi. Problem jest w tym, że w nas tak wrosła wizja Kościoła, instytucji, że my nawet w dobrej woli boimy się, że jak nadwyręży się instytucja, to nic nie zostanie. Im bardziej ochraniamy ją, tym gorzej dla tego Kościoła. Ponieważ ta instytucja cała jest na usługach wydawania owoców, na usługach głoszenia. Jeżeli ona jest tym, która niesie, rozpoczyna się naprawdę cudowny, piękny czas. Wśród wielu parafii, ja gdzieś tam w konferencjach odwoływałem się, my mamy takie miasteczko, które zaistniało na mapie dopiero jak Sowieci odeszli z Polski, Borne Sulinowo. Tam jest zbieranina. Jeżeli cała nasza diecezja jest powojenną zbieraniną ze wszystkich stron, to Borne Sulinowo jest taką zbieraniną najnowszą. Tam niewiele z tego wszystkiego mogło wychodzić. Tam nawet tak się fatalnie stało, że przyjechał taki bardzo żywy pastor, baptysta i, i, i koło trzydziestu czy trzystu paru młodych ludzi w tym niewielkim miasteczku, pięciu, sześciu tysięcznym, poszło do baptystów. Poszło do baptystów i wróciło, tylko chyba jeden został. Wszyscy wrócili, wrócili tylko dlatego, że o, o takim kościele, jak mówiłem, ten kościół się tam pojawił nagle. Pojawił się poprzez dwóch księży i to wikariuszy. I jak trochę młodszy, niewiele, wiekiem nie, ale święceniami, mój kolega z czasów paradyskich teraz do mnie mówi, uśmiecha się, wiesz, przy okazji ja się nawróciłem. Proboszcz tak mówi. Przy okazji ja się nawróciłem. To jest miasteczko, które tętni dzisiaj kościołem. Młodzież mówi, w dobrym tonie jest należeć do oazy. Być w kościele, to jest w dobrym tonie w tym miasteczku. To jest kościół, który tylko dlatego tak zaistniał, że poszedł tam człowiek, którego nic nie obchodzi, oprócz zasiewu. Wystarczy, że będziemy ulegli temu, co Bóg nam podpowiada. Nic więcej nie jest potrzebne. Bóg nam daje propozycję najcudowniejszych reform. Poprawnych, bezpiecznych, niewymyślonych przez człowieka.
Ale dlatego tę rekolekcję zacząłem od mówienia o ludziach modlitwy. Gdyż ten świat jest niedostępny tym, którzy są w instytucji Kościoła, bez otwarcia na Jego ducha. Niezrozumiały, a nawet odczytywany jako zagrożenie. To jest świat ludzi ducha. Świat ludzi, którzy nawet jak trochę cierpią, to są szczęśliwi. Szczęśliwi w Panu. To naprawdę jest piękny świat.
Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi i w życiu umierać pragnie. Wciąż na nowo wierzy, bo nasz Pan jest dobrym pasterzem. I słabemu człowiekowi wciąż na nowo wierzy, bo nasz Pan jest dobrym pasterzem. Magdalenę przygarnął z czułością, dobrą ręką przekreślił, co było.
Wy zaś, drodzy synowie, wszystkim głoście Słowo Boże, które sami z radością przyjęliście. Rozważajcie prawo Boże, wierzcie w to, co przeczytacie. Nauczajcie tego, w co uwierzycie i pełnijcie to, czego innych będziecie nauczać. Mocą Chrystusa będziecie pełnić również urząd posługi uświęcenia, uświęcania. Za waszym bowiem pośrednictwem duchowa ofiara wiernych zostanie udoskonalona przez włączenie w Chrystusową ofiarę, którą będziecie składać własnymi rękami na ołtarzu w sposób bezkrwawy i sakramentalny. Rozważajcie zatem, co czynicie. Naśladujcie to, czego dokonujecie, a sprawując sakramentalną ofiarę śmierci i zmartwychwstania Pańskiego, starajcie się wyniszczyć w sobie wszelkie wady i rozwijać nowe życie. Czy nadal chcesz na chwałę Boga i dla uświęcania chrześcijańskiego ludu pobożnie i z wiarą sprawować misteria Chrystusa, a zwłaszcza eucharystyczną ofiarę i sakrament pokuty, zgodnie z tradycją Kościoła?
Chcę.
Czy nadal chcesz wypraszać Boże miłosierdzie dla powierzonego Ci ludu, modląc się nieustannie według nakazu Chrystusa?
Chcę.
Ta ostatnia odpowiedź tego obrzędu, i tak wtedy brzmiała, będzie brzmiała: chcę z Bożą pomocą. Czy nadal chcesz coraz ściślej jednoczyć się z Chrystusem, najwyższym kapłanem, który z samego siebie złożył Ojcu za nas nieskalaną ofiarę i razem z Nim poświęcać się Bogu za zbawienie ludzi?
Chcę z Bożą pomocą. Daję Ci serce moje, Panie, daję Ci silne ręce moje, dodawaj sił mi nieustannie, by udźwignęły świat. Tobie.